Niska emisja to problem wielu polskich miast. Czynniki pogodowe, takie jak brak wiatru i opadów, doprowadzają do tego, że w miastach tworzy się szkodliwy dla zdrowia smog. Przyczyn tego zjawiska jest co najmniej kilka. Chodzi m.in. o spalanie węgla w piecach domowych, jak i palenie śmieci. Gliwice są jednym z kilku śląskich miast, w których mierzy się poziom zanieczyszczeń.
Wszystkie miasta mają podobny problem. No tutaj nie jest tak, że Gliwice są gorsze i występują w czołówce, a inne miasta są w tej strefie jakoś się wybijające. Wszyscy mają podobny problem. W części miast są postawione stacje monitoringu i te miasta występują w rankingu. Inne miasta oczywiście, które nie są mierzone, monitorowane albo od niedawna dopiero zaczęły, no to w rankingach się nie pojawiają.
Niska emisja to zanieczyszczenia wprowadzane do atmosfery ze źródeł na wysokości poniżej 40 metrów. Powstaje głównie w wyniku spalania w piecach domowych czy małych kotłowniach. Zanieczyszczenia przedostające się do powietrza są bardzo groźne, a są to m.in. metale ciężkie czy dwutlenek azotu. Miasto Gliwice przystąpiło do opracowania Planu Gospodarki Niskoemisyjnej. Gliwicki Plan jest dokumentem o znaczeniu strategicznym. Gliwiczanie mogą na przykład korzystać z różnego rodzaju dofinansowań do wymiany pieców na ekologiczne.
Miasto od 1997 roku prowadzi taki program dofinansowania modernizacji systemów grzewczych. Każdy mieszkaniec, który ma ochotę zmodernizować system grzewczy, może tego dokonać i później w tym naszym systemie, który uważam jest jednym z najprostszych na Śląsku, może uzyskać refinansowanie tych poniesionych środków.
Programów i źródeł finansowania jest kilka. To nie tylko środki miejskie, ale także wojewódzkie czy z Unii Europejskiej. Te miejskie jest jednak najprościej pozyskać. Wszystkie niezbędne informacje można znaleźć na specjalnie przygotowanej stronie www.niskoemisyjne.gliwice.eu. Najlepszym i najwygodniejszym źródłem ciepła jest miejskie ogrzewanie. Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Gliwicach dostarcza je do wielu mieszkań. Teraz ma być ich jeszcze więcej. Miejska firma prowadzi program podłączania do sieci kolejnych dzielnic. Podłączono już kilka kolejnych ulic w Sośnicy.
Prowadzimy liczne akcje, które mają za zadanie uświadomić mieszkańcom, jakie korzyści daje ciepło systemowe. I tak te korzyści są bardzo wymierne, ponieważ na początku tego sezonu grzewczego podłączyliśmy już w Gliwicach 55 obiektów, w tym 15 budynków wielorodzinnych w samej Sośnicy. Oprócz Sośnicy zamierzamy w tym sezonie jeszcze podłączyć Łabędy.
Spory wpływ na poprawę jakości powietrza w centrum Gliwic miało wprowadzenie stref płatnego parkowania. Dzięki temu mniej samochodów przyjeżdża i zatruwa powietrze. Wiadomo, że wielkość emisji zanieczyszczeń do powietrza jest wprost proporcjonalna do ilości zużytego opału. Na jej wpływ w dużej mierze mają również parametry stosowanego opału. Dlatego też Straż Miejska na bieżąco kontroluje, czym mieszkańcy Gliwic palą w piecach. Specjalne patrole mogą nawet wejść do piwnicy lub mieszkania i sprawdzić, co jest spalane.
My tutaj oczywiście przede wszystkim liczymy na współpracę z mieszkańcami i Jest ta współpraca niezawodna. Mieszkańcy wpuszczają nas na teren nieruchomości, na teren mieszkania, pokazują nam swoje piwnice, piece oraz czym w tych piecach spalają.
W tym okresie grzewczym Straż Miejska interweniowała blisko 80 razy. Czasem mieszkańcy zgłaszają, że z komina sąsiada wydobywa się czarny dym. Po sprawdzeniu okazuje się, że dana osoba spala węgiel, tylko złej jakości. Zdarza się jednak, że palone są śmieci, butelki czy nawet meble, a tego robić nie można. Wszystko to ma fatalny wpływ na środowisko i jakość powietrza. Miasto Gliwice i różnego rodzaju organizacje podejmują wiele działań na rzecz poprawy jakości powietrza. Zmiana jednak nie będzie możliwa bez zaangażowania mieszkańców. To my wszyscy decydujemy, czym oddychamy.